Trudno jest oszacować liczbę sportowców, którzy wzięli udział w Powstaniu Warszawskim. Była to jednak pokaźna grupa osób. Niektóre źródła podają, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku do powstania zgłosiło się blisko tysiąc, inne osiemset, jeszcze inne sześćset sportowców warszawskich klubów. Wiemy na pewno, że wśród nich było dwudziestu siedmiu olimpijczyków. Liczba poległych sportowców to sto dwadzieścia cztery osoby, ponad dwieście odniosło rany. Dziennikarz sportowy Zbigniew Chmielewski, autor albumu Sportowcy w Powstaniu Warszawskim, przyznał, że były problemy z ustaleniem kryteriów. Wielokrotnie kłóciłem się z Bogdanem Tuszyńskim co do określenia słowa sportowiec. Ostatecznie przyjąłem jednak kryterium sportowiec to osoba, która jest klasyfikowana przez dany związek. Stąd też w miarę dokładna liczba poległych sto dwadzieścia cztery. Natomiast rozszerzając, rozszerzając pojęcie o sport masowy, to liczba walczących w powstaniu jest znacznie większa. Samych tylko piłkarzy warszawskich poległo ponad dwieście siedemdziesiąt. Stefania Krupa-Kołakowska, pseudonim Mama. Stefania Gawałkiewicz, bo tak miała nazwisko panieńskie, urodziła się czternastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewiątego roku w Warszawie. Niewiele wiadomo o jej dzieciństwie. Pewne jest, że jako nastolatka pasję do sportu musiała łączyć z bardziej praktyczną nauką zawodu. Ukończyła szkołę średnią i została krawcową. W wieku dziewiętnastu lat zaczęła mm, pracę w słynnym domu braci Jabłkowskich, największym centrum handlowym ówczesnej Polski. Dwukrotnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym i w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku zwyciężała w zawodow-, zawodach gimnastycznych o randze równej mistrzostwom kraju. Starty Stefanii w barwach warszawskiego Sokoła przypadły na czas dynamicznego rozwoju polskiej gimnastyki kobiet. Była to dyscyplina mogąca poszczycić się długimi sokolimi tradycjami, sięgającymi jeszcze poprzedniego wieku. Od lat trzydziestych gimnastyka, pozostająca raczej w cieniu lekkoatletyki, nazywanej królową sportu, miała dodatkowo coraz mocniejsze oparcie w instytucjach. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim Polska została afiliowana w Międzynarodowej Federacji Gimnastycznej, a już rok później Polak Adam Zamoyski został prezesem organizacji. Synowa Zamoyskiego, Jadwiga, była wnioskodawczynią w sprawie rozgrywania kobiecych mistrzostw świata w gimnastyce, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym stanęła na czele Komisji Olimpijskich Zawodów Gimnastycznych Kobiet. Co ciekawe, aby Stefania Krupa i dziewięć pozostałych zawodniczek mogły pojechać do Berlina wraz z trenerkami i sędzinami, członkowie towarzystw gimnastycznych Sokół w całej Polsce zapłacili specjalną składkę. Dla Sokoła udział gimnastyczek w igrzyskach był sprawą priorytetową. Wszystkie wytypowane zawodniczki wywodziły się bowiem z tej organizacji. Przed wyjazdem do Berlina polskie gimnastyczki obok lekkoatletów, szermierzy, piłkarzy czy bokserów wzięły udział w próbnej defiladzie na stadionie C I W F.
prowadzonej przez Janusza Kusocińskiego. Olimpijczycy wzięli się za ręce i złożyli y, uroczystą przysięgę. Ślubujemy na Igrzyskach Olimpijskich walczyć po rycersku i do ostatniego tchu, aby wykazać światu, że Polska wychowała młode pokolenie dzielne ciałem i duchem. Białe szorty, białe sweterki zamiast bluzek, czerwony pasek, białe zamszowe pantofelki z białymi skarpetkami i biała wstążka na głowie tworzyły estetyczną i elegancką całość. Pomiędzy ładnie ubranymi drużynami innych państw Polki prezentowały się najlepiej. To też recenzje pism z zawodów gimnastycznych, mówiąc o naszych druhnach, zaczynały się od słów Sehr eleganten Polinen. Polskie gimnastyczki wyraźnie urzekły widzów Igrzysk Olimpijskich w Berlinie. Polki mierzyły się z dużą tremą, która jednak całkiem ich nie zdekoncentrowała. Żadna z naszych dziewcząt nerwowo się nie załamała. Walczyły z powodzeniem z drużynami narodów o wielkiej kulturze fizycznej. Pisał Czesław Tan, zastępca naczelnika Związku Towarzystw Gimnastycznych Sokół w Polsce. Jesteśmy w tej, w tej dziedzinie na dobrej drodze i trzeba było kontynuować i trzeba tylko kontynuować dalej stale i systematycznie nasze prace, a wyniki będą jeszcze lepsze. Niestety planów nie udało się zrealizować. Wybuch drugiej wojny światowej zastał Stefanię Krupę na wczasach w Radości. drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pożegnała się z mężem, Henrykiem Krupą, który szedł na wojnę, zaś Stefania z synem Stefanem skierowali się w ucieczkę przed Niemcami na wschód. Po wiadomości o ataku Armii Czerwonej, była wówczas w okolicach Bielska, powróciła do Warszawy. Podczas okupacji w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przebywała u rodziny ze strony męża we wsi Luchowo Dolne. Była tam świadkiem wysiedlenia wsi przez wojska niemieckie. Uratowała się wraz z synem i częścią rodziny dzięki dokumentom poświadczającym jej zamieszkanie w Warszawie. W pierwszych latach okupacji udało jej się utrzymać posadę ekspedientki w domu braci Jabłkowskich. W czasie Powstania Warszawskiego Stefania była łączniczką, a według niektórych źródeł także sanitariuszką w batalionie Ruczaj. Udaje jej się przeżyć powstanie, ale stamtąd trafia do obozów jenieckich, najpierw Stalagu dziesięć, Sandbostel, a następnie Stalagu sześć, Oberlangen, Niederlanden. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku obóz wyzwolili żołnierze pierwszej Dywizji Pancernej generała brygady Stanisława Maczka. siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku została zarejestrowana w Polskim Czerwonym Krzyżu w Szczecinku jako powracająca z Lubeki. Mieszkała w Szczecinie, działaczka Polskiego Związku Gimnastycznego, trenerka, sędzia międzynarodowy, członkini Izby Rzemieślniczej w Szczecinie, czeladnik krawiectwa. Zmarła dwudziestego czwartego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. W Szczecinie jest organizowany memoriał imienia Stefanii i Antoniego Kołakowskich, drugi mąż Stefanii. Z czasem zawody otrzymały rangę nieoficjalnych Mistrzostw Polski młodzików do lat dziewięciu. Brali w nich udział między innymi późniejsi olimpijczycy. W dwa tysiące osiemnastym roku memoriał został po krótkiej przerwie reaktywowany z inicjatywy wnuka patronów Igora Niewiadomskiego, który dziś jest wolontariuszem w Muzeum Powstania Warszawskiego.
Jerzy Ustupski, pseudonim Krzyś, urodzony pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset jedenastego roku w Zakopanem. Wioślarz i narciarz, olimpijczyk z Berlina z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Startował wraz z Rogerem Verejem, najlepszym wioślarzem polskim z tego okresu. Verej wyjechał do Berlina w roli faworyta do dwóch złotych medali. Przed rokiem na olimpijskim torze z Ustupskim wysłuchali w trzeciej Rzeszy Mazurka Dąbrowskiego, zostając mistrzami Europy. Nic więc dziwnego, że polska ekipa na nich bardzo liczyła. Niestety losy na torze w Grünau potoczyły się zupełnie inaczej. Nagła niedyspozycja, która nigdy przedtem ani później nie dotknęła popularnego Różaka, pozbawiła go życiowej szansy zdobycia złotego olimpijskiego medalu. Oto relacja Jana Erdmana z Przeglądu Sportowego. Verej i Ustupski zafundowali nam desperacki wyścig. Początkowo płynęli na czwartym miejscu, walcząc zaciekle z Francuzami. Po ośmiuset metrach polska para wysunęła się na trzecie miejsce i zwycięsko broniła go aż do mety. Verej również dzisiaj przychodzi moment słabości. Na tysiąc dwusetnym metrze załapały go skurcze i zachodziła obawa, że świetny wioślarz wyścigu nie ukończy. Jednak po kilkunastu sekundach ból ustąpił i finisz wypadł doskonale. Verej i Ustupski skończyli bieg o sześć długości łodzi za zwycięzcami, Bryty- za zwycięzcami Brytyjczykami. Wyruszyliśmy bardzo dobrze i wraz z Niemcami byliśmy na czele, mówił Jerzy Ustupski. Wkrótce spadliśmy na czwarte miejsce, lecz po krótkiej walce wysunęliśmy się na medalowe miejsce. Po pokonaniu kilometra Verej odczuwał ból żołądka. Wydał mi komendę, bym mocniej wiosłował. Gdy Verej odpoczął, rozpoczęliśmy niesamowity finisz. Pokonaliśmy Francuzów i Australijczyków, którzy poprzednio byli przed nami. Zmęczony byłem potwornie. Partner powiedział mi, że za metą byłem zielony. Dopiero po kilku minutach dotarło do nas, że mamy brązowy medal. Radość była ogromna, choć apetyty przed igrzyskami były o wiele większe. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, wybucha wojna. Ustupski chce wcielić się do wojska. Nie udało się. Wraz z kolegami Rogerem Verejem, Janem Kostrzewskim i Csabo Dezo nie znalazł macierzystej jednostki i powrócił do Krakowa. Aresztowany za współpracę z Armią Krajową zostaje osadzony na Montelupich. Ucieka z transportu kolejowego do Oświęcima. Po krótkim pobycie w oddziale partyzanckim wyjeżdża do Warszawy, gdzie w szeregach Armii Krajowej bierze udział w powstaniu jako radiotelegrafista. Po kapitulacji nie trafia jednak do obozu jenieckiego. Kolejny raz zagrał Niemcom na nosie. Ucieka im, przedostaje się do Krakowa. Po zakończeniu działań wojennych aktywnie włącza się w odbudowę kraju. Był zasłużonym działaczem kultury fizycznej, odznaczony między innymi Krzyżem Walecznych, Krzyżem Powstańczym, Krzyżami Kawalerskim i Komandorskim oraz Krzyżem Komandorskim z Gwiazdą O O P, a także Niebieskim Krzyżem Górskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Był bliski udziału w zimowych Igrzyskach Olimpijskich w Garmisch-Partenkirchen w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, ale złamane żebro podczas wyprawy do Doliny Pięciu Stawów uniemożliwiło mu olimpijski debiut.
Dyrektor uzdrowiska Karpacz. W Karkonoszach organizował na nar- w narciarstwie Mistrzostwa Polski w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku we wszystkich konkurencjach. Burmistrz Zakopanego w tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy rok. Przez osiemnaście lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do sześćdziesiąt osiem dyrektor Ośrodka Sportowego w Zakopanem, ratownik górski, społeczny działacz wielu organizacji sportowych i turystycznych, między innymi P Z, P Z N, P K O L, GOPR, gdzie był prezesem. Autor książek Turystyka tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa i Poradnik Turysty Narciarza tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy. Rodzinne tradycje narciarskie podtrzymywała córka Hanna, zawodniczka A Z S, brązowa medalistka uniwersjady w Spindlerowym Młynie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery w sztafecie trzy razy pięć kilometrów wraz z Jolantą Łopuszańską i Weroniką Budny. Ustupski zmarł w Zakopanem w poniedziałek dwudziestego piątego października dwa tysiące czwartego roku w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat. Jadwiga Weiss-Grętkiewiczowa Marcinkiewiczowa, pseudonim Pruszkówna lub Jadzia. Księgowa, dyskobolka z Pabianic, medalistka olimpijska z Los Angeles tysiąc dziewięćset trzydziesty dwa i Berlina tysiąc dziewięćset trzydziesty sześć. Mała Jadwiga była zapatrzona w Halinę Konopacką, dyskobolkę, pierwszą Polkę, która zdobyła złoty medal olimpijski, Amsterdam tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy rok. Mimo złośliwych komentarzy otoczenia, jedynym moim przyjacielem stał się dysk, <laughs> robiła wszystko, by pójść w ślady idolki. Wytrwałość i ciężka praca przyniosła efekty. Dwudziestolatka jako pierwsza kobieta na świecie rzuciła dyskiem ponad czterdzieści metrów. Na igrzyskach w Los Angeles zdobyła brązowy medal, a cztery lata później w Berlinie srebro. Sukces w Los Angeles był niezwykły, bowiem Polka po raz pierwszy w życiu rzucała tak zwanym dis- dyskiem fińskim. Gdy dano mi dysk, przestraszyłam się. Nigdy nie miałam takiego w ręku. Był bardzo wypukły, o grubych kantach, a myśmy rzucały płaskimi, wspominała. Po zawodach zaproponowano jej, by została w U S A. W dwa lata miała zarobić oszałamiające dwieście tysięcy dolarów. Jednak odmówiła. Tęsknota za rodziną i ojczyzną zwyciężyła. Wojenne losy polskiej mistrzyni nie są dokładnie znane. W czasie okupacji zamieszkała z mężem i dwoma synami w Warszawie. Przebywał tam również jeden z braci zawodniczki, aktywnie uczestniczący w życiu konspiracyjnym. Gestapo trafiło na jego ślad, który prowadził prosto do mieszkania dyskobolki. Było to pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Po wojnie wspominała, że dzięki wizycie na Alei Szucha ma równe zęby, bo prawdziwe wybili jej gestapowcy na przesłuchaniu. Dopiero gdy powiedziała po niemiecku, że jest wicemistrzynią olimpijską z Berlina, skończyło się bicie. Weissównę, jej męża i kuzyna zwolnili po czterdziestu ośmiu godzinach. Obaj mężczyźni zmarli w następstwie pobicia w przeciągu kilku miesięcy. Po wybuchu powstania Weissówna pomagała przy budowie barykad i kopaniu rowów łącznikowych. Jednak z dnia na dzień było coraz trudniej. Po śmierci męża wyjechała z synami do Pabianic, zaczęła pracę w firmie produkującej cukierki, a po zakończeniu wojny wróciła do treningów. Traumatyczne przeżycia nie zabiły w niej woli walki i w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku zdobyła brąz na Mistrzostwach Europy w Oslo, na Igrzyskach w Londynie była czwarta. Po rozstaniu ze sportem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku poświęciła się pracy z dziećmi w T P D i Kole Dzieci Specjalnej Troski, odznaczona między innymi Krzyżem Kawalerskim O O P tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, Złotą Odznaką Polonii Amerykańskiej tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa.
Zasłużona działaczka kultury fizycznej i Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Zmarła pierwszego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat w Pabianicach i została pochowana na tamtejszym starym cmentarzu. Tadeusz Friedrich, trener, jeden z najwszechstronniejszych szermierzy okresu międzywojennego, trzykrotny olimpijczyk, raz w roli rezerwowego tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery, dwukrotny brązowy medalista w drużynie szablowej tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem i tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa. Urodzony siódmego lipca tysiąc dziewięćset trzeciego roku w Nowym Sączu. Zadebiutował na Mistrzostwach Polski we Lwowie w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym, zdobywając piąte miejsce we florecie i siódme w szabli. Pojechał także na Igrzyska Olimpijskie do Paryża, gdzie był rezerwowym zawodnikiem drużyny szablowej. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego miał już stałe miejsce w drużynie narodowej. W sumie był dziewięciokrotnym mistrzem Polski w szpadzie tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć, szabli tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem i florecie tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć, tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa, tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć oraz dwukrotnym drużynowym mistrzem Polski w szabli tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery. Czterokrotnie startował w Mistrzostwach Europy tysiąc dziewięćset trzydzieści, tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden, tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy, tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery, zdobywając wraz z kolegami w drużynowym turnieju szabli dwa brązowe medale tysiąc dziewięćset trzydzieści Ligę i tysiąc dziewięćset trzydziesty cztery Warszawa. Najwyższe trofea zdobywał na Igrzyskach Olimpijskich. Dolegliwości kręgosłupa jednego z najlepszych i najwszechstronniejszych szermierzy międzywojnia sprawiły, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, walcząc w barwach warszawianki, zakończył karierę zawodniczą. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wraz z Adamem Papé ewakuował się z Warszawy na wschód do Kowla. Powrócił jednak do Warszawy, gdzie pracował w banku. W Powstaniu Warszawskim walczył w formacjach cywilnych. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przeniósł się do Krakowa, gdzie zamieszkał na stałe. Po wojnie włączył się w odbudowę sportu polskiego. Należał do inicjatorów reaktywowania Polskiego Związku Szermier-, Szermierczego w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Był w nim kapitanem sportowym tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć, a następnie działał w kolegium sędziów oraz komisji sprzętu. Podczas Igrzysk Olimp-, Igrzysk Olimpijskich w Londynie w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku był kierownikiem polskiej ekipy, ekipy szermierczej. Pełnił obowiązki trenera w krakowskim klubie szermierzy budowlanych i Cracovii. Obok szermierki pasjonował się fotografią, odznaczony między innymi Krzyżem Kawalerskim O O P i Złotym Krzyżem Zasługi. Zmarł dziesiątego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku w Krakowie, gdzie też na cmentarzu Rakowickim został pochowany. Pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku kilkuosobowa grupa powstańców wyposażona w granaty i butelki z benzyną szturmem po osiemdziesięciu dziewięciu minutach walki zdobyła koszary. Ich łupem padł też samochód pancerny oraz ciężarówka wyładowana żywnością, ubraniami i medykamentami. Bohaterów tego najbardziej niezwykłego, lecz jednak zapomnianego sukcesu byli między innymi Czołowi polscy tenisiści bracia Ignacy i Ksawery Tłoczyński, Czesław Spychała i Antoni Smordowski oraz Jerzy Gottschalk. Desygnując ich do akcji, dowództwo batalionu kierowało się przede wszystkim ich umiejętnością podejmowania szybkich decyzji, sprawnością fizyczną i odwagą. Kiedy wskutek odniesionych ran z walki wyeliminowani zostali dowódcy kompanii oraz plutonów sto trzydzieści osiem i sto trzydzieści dziewięć, akcję do szczęśliwego końca doprowadził podchorąży Ksawery Tłoczyński, pseudonim Orlik, awansowany do stopnia oficerskiego. To jedyny w historii drugiej światowej przypadek, aby w jednym plutonie, owianym legendą, znaleźli się niemal w komplecie wszyscy ówcześni czołowi polscy tenisiści, gracze drużyny występującej w Pucharze Davisa oraz młodzi zawodnicy będący nadzieją polskiego tenisa. Czesław Spychała, pseudonim Żyłka. Urodzony pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku w Poznaniu, tenisista. Przed wojną reprezentował Polskę między innymi w Pucharze Davisa. W czasie drugiej wojny światowej został aresztowany przez wojska radzieckie. Udało mu się uciec. W Powstaniu Warszawskim walczył w batalionie Ruczaj, który zasłynął akcją zdobycia koszarów S S przy ulicy Koszykowej trzydzieści osiem. Po wojnie wyemigrował do Londynu. Wciąż udzielał się w środowisku tenisowym, był między innymi sędzią w Wimbledonie. Zawsze bardzo serdecznie opiekował się przyjeżdżającymi z Polski młodymi tenisistami. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim Czesław Spychała po raz pierwszy po latach odwiedził Warszawę. Zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w wieku osiemdziesięciu czterech lat. Ignacy Tłoczyński, pseudonim Igo, jeden z najlepszych przedwojennych tenisistów w historii Legii Warszawa, był pięciokrotnym mistrzem kraju. Z powodzeniem rywalizował również na arenie międzynarodowej, biorąc udział w Wimbledonie, turnieju Rolanda Garrosa, a po latach najbardziej wspominany był jego, wspominany był jego wy-, udany występ w Pucharze Davisa, rozgrywany niedługo przed wybuchem drugiej wojny światowej na kortach Legii. Tłoczyński urodził się czternastego lipca tysiąc dziewięćset jedenastego roku w Poznaniu i swoje pierwsze kroki na korcie spędził w tamtejszym A Z S-ie. W momencie wybuchu wojny Tłoczyński miał dwadzieścia osiem lat. Grywał w tenisa, co, co oczywiście było nielegalne, na kortach głuchoniemych oraz w Milanówku. Został członkiem Związku Walki Zbrojnej, przemianowanego później na Armię Krajową. Gdy wybuchło powstanie, stanął oczywiście do walki. Już pierwszego dnia wziął udział w zdobyciu koszar S S przy ulicy Koszykowej trzydzieści osiem. Ranny podczas powstania trafił do, po kapitulacji do obozu jenieckiego pod Salzburgiem. Po jego wyzwoleniu wraz z Czesławem Spychałą dołączył we Włoszech do korpusu generała Andersa i osiadł w Anglii. Ignacy już w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku brał udział w pierwszej powojennej edycji Wimbledonu. Na życzenie polskiej ambasady jego nazwisko zdjęto jako reprezentanta Polski. Tłoczyński wówczas mocno protestował. W rok po wojnie legijna sekcja wznowiła działalność, bo po przygotowaniu kortu głównego oraz dwóch kortów bocznych, strasznie zaniedbanych w trakcie wojny. Liczono na powrót z Anglii Ignacego Tłoczyńskiego, jak również Spychały. Do Polski jednak nie wrócił. Przez dziesięć kolejnych lat grał natomiast w Wielkiej Brytanii, między innymi dwukrotnie docierając do finału mistrzostw. W Wielkiej Brytanii w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem i czterdzieści osiem trzykrotnie wygrywał Mistrzostwa Szkocji tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć do pięćdziesiąt jeden. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym odmówił udziału w meczu Pucharu Davisa, w Którym w Warszawie Polacy podejmowali Wielką Brytanię. Na decyzji odmownej zaważyła opinia generała Andersa, któremu formalnie podlegał. Zmarł dwudziestego piątego grudnia dwutysięcznego roku w Edynburgu w wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat. Ksawery Tłoczyński, pseudonim Orlik. Tenisista pochodzący z Poznania, urodzony w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, młodszy brat Ignacego Tłoczyńskiego. Największymi sukcesami w przerwanej brutalnie przez wybuch drugiej wojny światowej karierze Ksawerego Tłoczyńskiego było dwukrotne Mistrzostwo Polski w grze podwójnej w parze z Jerzym Gottschalkiem oraz występy w reprezentacji Polski w Pucharze Davisa. Wojna zniweczyła jednak dobrze zapowiadającą się przyszłość utalentowanego, utalentowanego tenisisty. Rakietę tenisową w ręku Ksawerego zastąpiły granaty i butelki z benzyną. Podczas Powstania Warszawskiego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Tłoczyński, służący w stopniu podporucznika A K, razem z kolegami z batalionu Ruczaj wziął udział w popisowej akcji zdobycia szturmem budynków koszarowych S S. Żołnierze wzięli do niewoli siedemdziesięciu dwóch esesmanów, zdobyli około stu sztuk broni masowej, zapasy amunicji i żywności, a nawet ciężarówkę i samochód opancerzony. Ksawery Tłoczyński w związku z ranami odniesionymi przez swego dowódcę samorzutnie objął kierownictwo nad akcją i doprowadził ją do szczęśliwego finału. W docenieniu zasług na polu bitwy podchorąży został awansowany do stopnia oficerskiego i otrzymał nominację na dowódcę sto trzydziestego dziewiątego plutonu. Uzyskał też odznaczenie Krzyża, Krzyża Walecznych, które wręczył mu osobiście generał Bór-Komorowski. Ksawery Tłoczyński przeżył powstanie, lecz w przeciwieństwie do swego brata Ignacego nigdy nie wyjechał z Polski. Kontynuował karierę tenisową, grając jako amator w najważniejszych polskich t-, turniejach tenisowych, lecz nie odnosił już znaczących sukcesów. Tłoczyński jako zawodnik i sportowiec dał się poznać jako dżentelmen kort-, kortu. Potrafił doceniać zagrania przeciwników i występował zawsze z uśmiechem na ustach, za co kochała go i szanowała publiczność. Zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku w wieku sześćdziesięciu sześciu lat. Jerzy Gottschalk, pseudonim Jur, urodzony dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Dobrze rokujący polski tenisista, etatowy partner deblowy Ksawerego Tłoczyńskiego, między innymi w Pucharze Davisa. W Powstaniu Warszawskim uczestniczył jako strzelec w oddziale Kwatery Głównej Sztabu Okręgu Warszawskiego Armii Krajowej, Kompania Ochrony. Dołączył szóstego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Zginął na ulicy Hożej pod koniec powstania szesnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Dziś nie ma nawet symbolicznego grobu.